Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Kończy się jeden z najbardziej lubianych przez Polaków tygodni, tydzień długiego weekendu, majówki i na dodatek jeszcze tydzień, w którym zobaczyliśmy bardzo znaczące spadki cen na polskich stacjach, także można powiedzieć, czegoż chcieć więcej, ponieważ benzyna potaniała nam o osiem groszy do poziomu sześć sześćdziesiąt trzy, diesel o groszy trzynaście i kosztuje średnio sześć trzydzieści sześć w tym tygodniu, a autogaz sprzedawany jest po trzy zero dwa, czyli o pięć groszy mniej. Sytuacja na rynku paliwowym sugeruje, że dalsze spadki są jak najbardziej możliwe. Mamy do czynienia z wyraźnym obniżeniem się, czy mieliśmy do czynienia z wyraźnym obniżeniem cen ropy i paliw gotowych, głównie w konsekwencji decyzji amerykańskich, amerykańskiego Banku Centralnego o, o podwyższeniu stóp procentowych. Także słabsze wyniki z gospodarki chińskiej sugerują, że zapotrzebowanie na paliwa może być nieco mniejsze i co za tym idzie, ceny uległy znaczącemu obniżeniu. Także jeśli chodzi o prognozy dla rynku polskiego na najbliższe dni, także możemy spodziewać się dalszego ciągu wyraźnych obniżek. Jeśli chodzi o benzynę dziewięćdziesięciopięciooktanową, tutaj przedział sześć czterdzieści dziewięć sześć sześćdziesiąt trzy jest mocno prawdopodobny. Jeśli chodzi natomiast o olej napędowy, tutaj ceny mogą sięgać nawet sześciu złotych osiemnastu groszy. Górna granica przedziału natomiast to sześć złotych i trzydzieści dwa grosze za litr. Tanieć będzie także autogaz. Tutaj większość stacji ulokuje się w widełkach między dwa dziewięćdziesiąt pięć a trzy zero dwa za litr.